Cześć, siemanko, dzień dobry, z tej strony Hades i mam dla was konkurs, tak, pierwszy konkurs na moim kanale, ogólnie w ratowaniu świata o broń nie, 130 i jeszcze o jakieś tam inne nagrody. I ogólnie sponsorem tego odcinka jest Assassin 365, tak? 35600. Także dziękuję mu bardzo i ogólnie wbijcie na jego kanał, jak jakiś tam ma. Niech napisze w komentarzu. Dobra. I ogólnie mam konkurs dla was o bronie 130, <clears throat> o Krakowiec 130 oraz 130, albo oraz 50 popek 130 to będzie trzecie miejsce, Krakowiec to będzie drugie miejsce, a 50 Słońca to będzie pierwsze miejsce. No i co, dzięki, że będziecie, jak będziecie ten, właśnie na tym konkursie, to musicie napisać biorę udział, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale i napisać komentarz, dlaczego chcielibyście wygrać. Wezmę trzy komentarze pod uwagę, jak nie będzie trzech, no to po prostu jakby, no, będzie, na przykład jak będzie jeden komentarz, to tylko jedna osoba coś wygra i wygra te wszystkie rzeczy. No i co? Dzięki, że jesteście i siema.